Witajcie moi kochani. W dzisiejszym odcinku tak bonusowo na wakacje idziemy sobie dobić level 180. Jak widzicie, brakuje mi tam 15,1% właśnie żeby nabić ten okrągły level. A że jest taki już bardziej prestiżowy level i w ogóle pierwszy, o nie, w sumie mój nie pierwszy w życiu, ale dobra, mniejsza o to. Cieszy jakbym pierwszy raz dopiero wbijał ten 180, więc lecimy sobie na Patrycjuszy. W sumie to już kończę na nich powoli expić, ponieważ tutaj na tych pierwszych poziomach są grupki co najwyżej chyba podwójna, albo jest jedna potrójna, czy tam dwie, a reszta jest bez obstaw. Parę poziomów niżej jest fajny, fajny kawałek ekspowiska, ale to jest tylko taki kawałek i na nim ja nabijam tylko parę procent, a niżej są grupki po 5, których ja jeszcze nie ubijam, więc to ja tutaj wychodzę trochę tak bezsensownie expiąc, ale exp to exp. Nie chcę iść jeszcze na draki, ponieważ już tam biłem je do questa na 178 level, który zapewne niedługo gdzieś pod koniec lipca zobaczycie. Ale tam również też jest dobre ekspowisko. Stamtąd też będą filmiki. To jest taka kraina tutaj nad Tchuzal, że tak to nazwę. Tam wszędzie jest zima, lód i tak dalej, czyli tak trochę jak Andaru Milami, czy jak to się tam czyta. I tam właśnie znajdują się dracy. Oni już mają 185 zwyż, z tego co tak kojarzę. Są tam elity i tak dalej, i tak dalej. Są fajne grupki, jest dosyć ciekawy exp, ale również jest dosyć krótki. Ale na przyszłe levele wolę tam sobie poekspić niż tutaj w sumie. Albo nawet można na zmianę, to też w zależności jak mi się bardzo chce expić. Znaczy tutaj na tym pierwszym poziomku nabijam dopiero jakieś kurczę niecałe 2% expa. Ale tutaj tu powybijam, tutaj nie mam co iść, bo tam zaraz jest grupa 5, których pewnie nie ubiję. A już mam tutaj na Patrycjuszach ogarnięte takie jedno fajne przejście. Tak, żebym mógł przejść jak najdalej i żebym nie padł. A to równa się z fartem i równa się z tym, że muszą mi wchodzić dotyki anioła, żeby mi się to udało w sumie, więc będziemy liczyć dzisiaj też na farta, bo chciałbym wam właśnie pokazać ten najniższy poziom, gdzie znajduje się elita druga. Na przykład, nie wiem czy wiecie, bo tak na poprzednim filmiku z ekspowiska na Patrycjuszach nie doszedłem do tej elity drugiej, ale dzisiaj się postaram Już parę leveli więcej. W ogóle sobie umiejętności dodałem, bo chyba od kurczę 8 leveli nic nie dodawałem. Właśnie, czemu ich nie zmieniłem. Mam dwa zestawy. Zestaw pierwszy jest zestaw bez leczenia, zestaw drugi jest zestaw z leczeniem. Zestaw bez leczenia ma więcej absorpcji, no a ten z leczeniem zamiast tej absorpcji, czy tam magicznej, fizycznej, czy dystansowej, ma właśnie wszystkie umiejętności pod manę i pod leczenie. I one się tylko i wyłącznie tym różnią, reszta jest taka sama, więc przy takich małych grupkach lepiej jest bić pierwszym zestawem, kiedy mam dużo absorpcji i wiem, że nie będę musiał używać tego leczenia, a przy większych grupkach tylko zmiana, klikam drugi zestaw i mam wtedy leczenie i jest gitara. Taki mój pomysł, bo z umiejętności pod PvP nie mam, bo mi nie są potrzebne zbytnio, bo jakoś nie jestem zwolennikiem uprawiania walk, chyba że już ktoś mnie zaatakuje, no to w większości przypadków i tak przegrywam, bo to atakują mnie ludzie przygotowani na walkę od roku, zbierający na legendy, na inne jakieś smoczołuzowskie itemki, przedmioty i tak dalej. A ja z racji tego, że jestem biedny i sobie tylko ekspię, nie mam szans prawie z nikim, ale mnie to jakoś wcale nie rusza w sumie. Dobra, tu już się zaczynają powoli te takie, że tak powiem, lepsze grupki. Chociaż tutaj jeszcze obejdzie się, o kurde, co to za hardcore. Obejdzie się bez leczenia. Co to się stało? Tutaj szybko. No i jak widzicie, kończymy. Szybka ta walka. I tutaj już właśnie zaczynają się te takie lepsze grupki. Jakby to było na tych całych Patrycjuszach byłyby właśnie takie grupki po 3, po 4, to naprawdę całe ekspowisko przejść to byłoby coś fajnego. No ale trzeba się cieszyć z tego, co jest. Tutaj idziemy teraz w dół. Tutaj walniemy takie kółeczko i wrócimy i tak tutaj. Ale już 5% levela nabiłem, jeszcze mi zostało 10. Ale chyba się nie zmieszczę tutaj. Będziemy musieli jeszcze raz powtórzyć, albo może przejdziemy się na to mniejsze ekspowisko draków, bo póki co ja odkryłem tylko dwa ekspowiska draków. Jedno jest takie fajne, na którym właśnie zdobywałem wszystkie przedmioty, a drugie jest takie dosyć biedne, jak widziałem. Chyba że są jeszcze jakieś, ale to nie jestem pewny. Ale to się zainteresujemy kiedy indziej. Dzisiaj się poświęcimy Patrycjuszom. I ogólnie z Margonem na wakacje mnie nie ma. Mam nadzieję, że jakieś eventy będą w tym lipcu, czy chociaż... Nie Boże, no w lipcu dobrze mówię. Bo w sierpniu już będę, chociaż no właśnie, to w sumie lepiej, żeby były w sierpniu, jak już będę w domu. Wtedy zawsze będę mógł sobie trochę ponagrywać, a tak trochę lipa, bo mnie cały lipiec do 8 sierpnia nie ma.
Więc jak coś będzie, no to raczej nie nagram. Chyba że jestem od 20 lipca chyba na tydzień w domu, jakoś tak, nie wiem. Ale mniejsza o to, tak czy tak, z nadzieją właśnie, że będzie wtedy może jakiś krótki event, bo tak słyszałem od Salema. I w sumie muszę pogadać z koleżanką, która się tam trochę kręci w tym, może coś będzie wiadomo więcej. Ale póki co wszystko jest trzymane w tajemnicy. Teraz tam głównie Margonem jest ta promocja od gram.pl, której już pewnie teraz nie ma, ale jeszcze pod koniec czerwca była. Bo te kody miały być dla osób, które są na stronie gram.pl, jest jakaś taka strona o grach i one są tam zalogowane i po prostu tam na tym forum i tak dalej wszystko, one sobie tam żyją i dla nich była promocja właśnie z kodami do Margonem. Ale jakiś mądry gracz, tutaj nie mam mu oczywiście za to jakoś za złe, ale po prostu napisał o tym na forum, że jest taka promocja, że można dostać to, to, to. Tam na tej stronie wszystko było opisane, co można za ten kod dostać i że tak powiem, gracze Margonem, tak, jacyś tam starzy wyjadacze rzucili się na to i te kody poszły w jeden dzień, ich było chyba 5000. Później były kolejne, znowu się rozeszły i teraz jest od, no, gdzieś tam pod koniec czerwca zostało dodane 10 tysięcy, z nadzieją, że się utrzymają i każdy będzie mógł sobie jakoś z nich skorzystać, więc miejmy nadzieję, że wszyscy zdążą wykorzystać ten kod, ponieważ sam kobold nawet jest fajną maskotką. Do tego ja tam mam jakieś smocze runy, chyba dostałem z 5, więc jak będę kupował sobie smocze łezki, no to zawsze jakiś tam bonus. Więc naprawdę polecałem te kody, reklamowałem je cały czas w miastach, pisałem, że są, rozsyłałem przy tym filmik oczywiście, żeby nie było, że tylko chcę pomagać bezinteresownie. Rozsyłałem filmik i tak dalej, więc o kurde, życie na krawędzi. Trzeba wykończyć miksturki. I teraz schodzimy na ten najlepszy poziom, no najlepszy, najtrudniejszy poziom. Ale ja już miksów nie mam, bo tutaj od razu zaczynamy z grubej rury. Na takiej ciekawej piątce. Podobną piątkę biliśmy przed chwilą, ale tam zamiast dwóch bezcennych było dwa razy ten nieumarły. A nieumarły jest dużo słabszy niż ten bezcenny. Jak widzicie, on tutaj schodzi na parę hitów i leży, a tych dwóch jest naprawdę trudno zabić, bo jak nie ma przebicia, to hity wchodzą w nich bardzo słabe. Ale ja mam jeszcze leczenie w zanadrzu. Okej. No i możemy tutaj już skończyć szybką walką.
No i tutaj na środku tej grupy jeszcze nie biłem, z racji tego, że jest aż 4 bezcennych. No i po prostu oni to są wojownicy. Po chwili absorpcja mi się kończy i oni wsadzają na taką po prostu hity po 2K, krytyki po 4K. No i na moje 25K rozpływa się bardzo szybko, więc sobie odpuszczam tą grupę, bo wiem, że i tak jej nie ubiję. A tutaj właśnie można sobie przejść i wbić się właśnie w kolejne takie jaskinie. No widzicie tutaj ten nie wiem co to plus, ten korytarzyk. Tutaj właśnie są tutaj była grupka, tutaj jest grupka i tutaj przy tym wyjściu też jest taka większa grupka. A my tak jakby naokoło sobie przejdziemy aż do samej elity drugiej, którą jest Torunia. I tutaj po drodze również mamy dosyć mocne grupy. O, tutaj widzicie są magowie, więc póki mnie walą dobrego jakiegoś hita, no to ja ich tam jakoś łatwo pokonam, ale nigdy nic nie wiadomo. Tutaj jeszcze ten. I mi zostają tutaj bezcenni. No ale to już dobra, leczenie i kończymy. I tutaj od razu jest kolejna grupka, już też taka dosyć duża. Tym razem już jest, jeszcze tam są dwie łowczynie. Ale umiejętności mam, to można śmiało bić. O kurde, o kurde. Jak widzicie, nie można śmiało bić. Chyba teraz będzie mój koniec. Tak mi się jakoś wydaje. Ale zaraz się tu wrócimy, bo i tak jeszcze nam brakuje 5% do levela. No, mówiłem, to nie jest łatwe. Kiedy tacy bezcenni właśnie takim najzwyklejszym hitem za 1K mi dużo robią. Do tego może jeszcze nieraz jakiś krytyk wejdzie czy coś, albo po prostu no zwykłe hity po 1K to mi po parę procent co chwilę schodzi i dupa jest. Albo tu właśnie krytyki po 4K. Dlatego są dosyć mocni, ale i tak zawsze z reguły ubijam mag, potem łowców, a potem dopiero tych wojowników. Zobaczmy, co tutaj się na Margonem ciekawego dzieje, chociażby w blogu technicznym. Bo jak widzicie, mamy tutaj informację, że świat Arkadia został przekształcony zgodnie z zapowiedzią na serwer Unia. Czyli mamy jakiś taki przekształcony serwer, nie wiem, pewnie do jakichś wygnańców czy coś tam. Tutaj mamy drugą informację dla 300 leveli, że mogą sobie wymienić jednorazowo zbroję, tą legendarną, to jest taka najlepsza zbroja na 300 level legendarna. Jak zmienisz profesję, no to możesz raz sobie po prostu To tą zbroję, którą miałeś legendarną, wymienić na jakąś inną, też legendarną, też na 300 level, tylko pod inną profesję. I tutaj jest jeszcze uzupełnienie tych przedmiotów legendarnych, bo jak wiecie, są nowe itemki legendarne, rękawice Stoloków, z łowczyni, z Sataniela, z Ufulusa, naszyjnik z Wójta, jest bardzo ciekawy, pierścień Władcy Rzek na 35 level, fajna legenda, buty zabójczego królika na 70, hełm z Fistuły, to też jest tam na chyba 113 czy tam 18, jakiś taki przedział, i szata ze szkieleta władcy żywiołów. Te legendy możemy jako tako zobaczyć w rozmówkach ogólnych. W naszych lotach już się chyba ktoś chwalił nimi. Tylko czy tutaj coś jest? Hero, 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 hero. Tutaj mamy czapkę niewidkę, to nie. To też nie. Gdzieś wczoraj widziałem. O, jest, jest. To jest właśnie pierścień żywiołów na 35 level. Ma dotyk anioła. No kurde, to jest po prostu szał. Na 40 levelu pod łaźnię jest dosłownie idealny chyba. Tutaj jeszcze mamy drugi itemek, są to właśnie te rękawice z Ufulusa, to już na wyższe levele i również są dosyć dobre. Co to mi się tutaj wkradło? No, nie mogę się pobawić tą moją kamerą, oj, nie mogę. I tutaj czy coś jeszcze będzie, bo to w sumie niedawno zostało dodane, ale już chyba nic albo nie zdradzili, albo się po prostu nie chwalą. Tutaj znowu są te rękawice już po raz kolejny pewnie na innym świecie. No i to w sumie, no tutaj jest z Febrisa, jest ten pierścionek na 35. O, jest to hełm Fistuły na 113 level, wy go macie teraz uciętego, Holender, nie da się inaczej zobaczyć, ale ma on klątwę, więc jest dosyć dobry. Tutaj właśnie są te legendy na 300 level, są to kryształy, że trzeba zdobyć 3 kryształy, żeby można było mieć 3 kryształy, żeby można było mieć taką zbroję legendarną na 300 level. Tutaj macie rękawice Tolloka. Czekaj, ja to może jakoś tak tutaj Holender przesunę. O, patrzcie. Rękawice Tolloka mają ostatni ratunek, czyli znowu coś z życiem. No staty jak staty też są dobre, więc naprawdę te legendy teraz nadadzą trochę takiej świeżości w tych walkach. No ale w sumie po jakimś czasie znowu wszyscy będą mieli i na tym się skończy. A my tutaj czekamy, aż wyzdrowiejemy. Musimy załatwić przejściówkę do kwiecistych, musimy się pozbyć tych wszystkich itemów, ale to za 2 minuty. No to lecimy do kwiecistego.
Tutaj elegancko utuni, pozbędziemy się wszystkich itemków. Jeszcze do tego dorobię sobie trochę kasy. Ostatnio zrobiłem chyba 30 milionów, robiąc questy i expiąc na potrzeby tych questów. Więc kasiurki mi się ładnie trochę pozbierało, to nie. No i widzicie tutaj no 1,7M. To do tego jakieś 3 miksy. I tak wychodzę na plusie. Jeszcze mam strzał, jeszcze mam, ale zawsze mi tam koledzy z ogra mi mogą dorzucić. No to teraz jeden teleporcik. Ja mam coś, jakąś wiadomość. Rozumiem i tak dzięki. Aha, dobra. Dobra, usuń. Usuń. Dobra. Jeszcze jakieś itemki mam, będę musiał to jakoś rozdać, Holender. Bo mi się to nie przyda. I lecimy do Tchuzal. I zrobimy sobie jeszcze rundkę. Został mi milion expa, więc mam nadzieję, że się teraz jakoś wyrobimy. Dzisiaj, kurczę, fajny dzień jest. Przynajmniej pogoda jest fajna póki co. Miejmy nadzieję, że nie będzie padać znowu przez cały miesiąc. Tak, patrzyłem na forum Paladyna, na ekspowiska, jakie są dostępne. To jest tak zarąbiście zróżnicowane, że to jest po prostu masakra nad masakrami. Na przykład Patrycjusze mam zapisane na 180 do 190 levela, czy na przykład, czy chyba 195 do 190 levela. Tych całych draków, czyli to, co jest tutaj obok w sumie, mam zapisane 180-190 level. A jak ja tutaj, kurde, na 177, 8 i 9 expiłem i mi było tak dosyć słabo. No ale zaraz zobaczymy. Chcę tylko dobić ten level póki co. I póki co już się nie będę musiał tym przejmować, bo nie będę zbytnio expił. Ale już kurczę od września jak będziemy expić, no to coś będę musiał wybrać i na czymś będę musiał maniaczyć. Bo to nie będzie jakoś łatwo. Już teraz jest coraz trudniej wbijać te poziomy. Na sektę mam za mały level i jeszcze są myszy. O, myszy. Myszy mam zapisane od 185 levela niby. Ale jak się zdenerwuję, to niedługo na nie pójdę.
No w sumie no tu na Patrycjuszach, tu na Drakach, tam mogę pójść na myszy. Od 170 mogę iść na furbole, ale na furbolach nawet ani razu nie byłem. Chociaż będziemy mogli się przejść raz i nagrać, jak to tam wygląda z furbolami. O, to w sumie jest nawet dobry pomysł. Ale tak, żeby tam expić, to nie wytrzymałbym chyba psychicznie. Wchodzisz tam, są chyba ze dwie mapki takie ogólne i tam jakaś jaskinia. Na tych dwóch mapkach są porozrzucane najczęściej pojedynczo. I mnie normalnie bierze, jak muszę tam iść chociażby na Tytana. Po drodze tam na Łowczynie. I są takie pojedyncze, nawet nie wiem. Jeszcze na 70, na 170 one mnie atakowały i to po prostu porażka była. Ale już tam nie muszę expić i to mnie cieszy, że tutaj są nowe ekspowiska koło Tchuzal. Bo jakby nie to, to bym chyba się załamał. No jeszcze 500k. Muszę zrobić porządek w depo i się tego wszystkiego pozbyć. Kurde. Tyle takich pierdółek mam. I jeszcze znowu na poziom drugi. Tutaj jeszcze jest takie niby przejście między poziomami, bo teraz zaraz wyjdziemy tutaj. Ale też zawsze można sobie tutaj chwilę poekspić. No ale już końcówka, już kurde. W sumie no to od kiedy zacząłem serię, no to już biłem, można powiedzieć, że chyba z 17 leveli aż. Więc to nie jest nic. A bić taki 17 levela to był chyba, zacząłem gdzieś od maja, maj, czerwiec. No to to jest 2 miesiące jakieś? To jak kurde na 2 miesiące wbić tyle leveli na takim wysokim już levelu, no to to nie jest jakaś tragedia. Przy tym, że ja mało kiedy expiłem. To jest najlepsze. Ale 200k, jeszcze 200k. Mam cukierka. Jakiegoś rolowego. Kurde, dobre one są. No dawaj, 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 wbijaj, wbijaj, wbijaj. Ja chcę już to wbić, już mam dosyć ekspienia. Nienawidzę ekspić. O, 100%. Fajnie. Prawie że dokładny dodatek. I jest 180 level. Trollololo, trollololo, hej. No, ale co z tego? Jak już jesteśmy na ekspowisku, to możemy na szybkiej walce zobaczyć, kiedy padniemy. <clears throat> Oj, zaraz chyba padniemy.
Czy jeszcze tutaj damy radę? Daliśmy radę. Siła, zręczność. Jestem trop, potrzebuję zręczności. Bezsenny. Tutaj jeszcze na szybkiej może pójdą. Poszli. Ale ci już chyba na szybko nie pójdą. Coś tak czuję, że nie. Poszli, ho, ho. Ale jestem kozak, ja cię sunę. Widzieliście? Kurde, na szybkiej 5. Wystarczy z dobrego zaatakować i można wygrać chyba. Albo po prostu miałem farta. Kurde. I od razu jeszcze się mi wbiło 3%, no. Ale to... Żeby dojść tutaj na ten poziom, musiałem wbić tyle. Kurde, nabić się tyle tych potworków, a na tym poziomie już 3% nagle wbiłem, zabijając, kurde, 4 grupki chyba. No to teraz 180. Niedługo 183 będzie kiedyś tam we wrześniu czy w październiku. Będzie sekta. Nie sekta, tak? Sekta? Sala Królewska, Boże. Jeszcze mi się mylą. Będzie sala Nie, tak, nie, czekaj. Sala Królewska, tak, będzie Sala Królewska. Na sali królewskiej są chyba ze 4 elity drugie. <clears throat> Jak mi się uda tam wkręcić, a mam nadzieję, że mi się uda, no to pobijemy trochę tam na sekcie. A później lecimy dalej. Ja tutaj mam do wbicia jeszcze masę leveli, że tak wam powiem. Dobra, tutaj padnę, bo spróbuję na szybkiej. O, ja się sunę, jaki fart. Jaki fart. I patrzcie, już 5% levela, no. To teraz tutaj padnę. Nie. Dobra, to teraz już padnę. Teraz już idziemy na tą moją grupkę, której nigdy nie mogłem zwyciężyć. Bo zaraz zobaczycie, jak mi zaczną hity wciskać. To mi to życie zleci w 5 sekund. 9, 5, 9. Bijemy tego? O, jeszcze mi się strzał. O, widzieliście, co to było. Patrzcie, ile uników. Cios krytyczny unik. Tutaj jakieś uniki. Tutaj mi się nie udało przed ciosem krytycznym uciec. No, dobra, padłem. No i to tyle. 180 jest nabity. To, co chciałem zrobić, to zrobiłem. A teraz wakacje, plaża i wszystko w dupie. Można sobie poczekać aż do sierpnia. Do końca sierpnia, do września. Wtedy znowu będziemy expić od nowa. Już będę przygotowany na jakieś ekspowiska i tak dalej. Może jakieś EQ sobie jeszcze dokupię. A chociaż te itemy i tak są dobre, więc nie wiem, ale póki co to tyle. Do zobaczenia w kolejnych już odcinkach, takich, że tak powiem, bardziej na żywo niż te, które teraz oglądacie w lipcu. No, ponieważ do końca lipca będą dodawane tylko chyba questy.
Z racji tego, że mnie nie ma, a questy zawsze można ponagrywać wcześniej i już to zrobiłem, więc będziecie mogli sobie oglądać questy, ale to nie oznacza, że to będzie nudne, ponieważ questy są nagrywane z postaci Kfighter, czyli są to questy od 160 któregoś levela wzwyż, prawie że do 180, tak jak teraz mam taki. A chyba ostatni quest jest na 178 level i są to questy już dosyć ciekawe. Jest na nich trochę ekspienia na przykład, zabijania potworków i tak dalej, więc to nie są takie nudne questy jak te na levele 50 czy coś takiego. No ale póki co to tyle. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.
A na koniec pamiętaj, jeżeli Ci się spodobało, zostaw po sobie lajka. Jeżeli mnie jeszcze nie subskrybujesz, zrób to i mnie zasubskrybuj. Jeżeli chcesz wiedzieć, co robię w danym momencie, w danym dniu, możesz mnie zaobserwować na portalu Instagram, gdzie wrzucam codziennie nowe fotki z tego, co robię, co robię w Margonem, co kręcę i wiele innych ciekawych rzeczy. Pamiętaj również o korzystaniu z serwisu dogry.pl, dzięki któremu możesz zrobić darmowe smocze łzy do Margonem. Oczywiście wszystkie linki są zawarte w opisie każdego mojego filmiku, więc warto je przeczytać. I to tyle, do zobaczenia.